Siema, siema, cześć, cześć, z tej strony Smoczek, a to będzie chyba już trzeci odcinek z gierki Nostale. Zagramy sobie dzisiaj właśnie oto w tą grę, no i dzisiaj pokażę wam, jak się gra w areny talentów, czyli areny Team Areny trzy kontra trzy. No, ja gram, mamy w teamie Wara, Wara, no i oczywiście Holly, czyli no, świętego maga, no i wojowników dwóch. No, myślę, że arena będzie ogarnięta. No i myślę, że będzie fajnie. Dobra, tu trzeba sobie przygotować reski. Pozdrówcie YouTube, YouTube X D. Dobra, no to jedziemy. Kurde, nie dałem sobie nawet tego. Przyzwę w dwóch. Pewnie gościu dobry. Ja, wukacza, serio. Ja pierniczę. Wszystko tu trzeba ogarnąć. Dobra, my to przegramy. No, gościu jest dobry po prostu. Tak było i nie będzie. Fajnie by było, jakbym go zabił, no nie. Nie, dobra. No jak widzicie, pierwsza arena będzie do dupy. Będzie przegrana, nie ma co. No, jeszcze holkę mają, dobra, przegrana. Nie ma szans, żeby to była wygrana. Ale cóż, tak bywa. Próbuję go bić nawet. Dobra, przegrana. Jeszcze Holly tylko. Dobra, przegrana. Gratulujemy im. Gratuluję im po prostu. No to była nawet nieuczciwa trochę gra, no, no bo źle nam dobrało, no ale dobra. Kurde. Sorry za takie lagi, no ale dużo ludzi teraz w to gra. Znaczy no, zaczęło w to grać.
Dobra, znajdzie nam przeciwną i zaczynamy grać. Drugą arenkę już. Dobra, znaleziono nam. No i jedziemy. Ale gówno, a nie team po prostu. Co ty se robisz, frajerze? Holka druga, frajerze. No widzicie, z takimi ciotami się gra czasami. No ja... Ale debil, no nie? Z takimi właśnie ciotami się gra. Dobra, znowu przegrana. Nie, no po prostu za, zarąbiste cioty. Bo jesteś pizdą, frajerze. Boże, ale cwelos. Jak ja nie lubię, jak z takimi cwelami się gra, no nie? Możemy to wygrać, chociaż wątpię w to. Bardzo w to wątpię.